Ryb nie widać, pstrągów.
Lewisko.
Nie, nie zostaniecie, tylko później zostaniecie. Wszyscy! Udało się. Wszyscy się zmieścili.
Dobra, czemu taka nazwa Leśna Huta? Tutaj w roku 1350, mam na myśli Karkonosze, już były budowane pierwsze leśne huty. Dlaczego w lasach chodziło o opał, drewno, drewno bukowe? Takim właśnie drewnem palono w tych pierwszych hutniczych piecach. Te wyręby po tych wyciętych lasach bukowych nazywane były szklarskie poręby. A gdzie jesteśmy? I to tłumaczy nazwę tej miejscowości. Rzeka, która tam płynie, nazywa się Szklarka. Wodospad nazywa się Szklarka. Wszystko kojarzy się ze szkłem. Ale żeby powstało szkło, potrzebne jest to coś, co to szkło topimy, czyli piasek kwarcowy, który też tu występuje. Co to boni? To jest nic innego jak drobno zmielone kolorowe szkło. To jest też szkło. Brązowy. Pani powiedziała dobrze, brązowy. A jak cukier?
Też brązowy.
Słodki. Też brązowy. Też brązowy, bo cukier jak się spali, zamieni się w węgiel. A można tutaj zrobić z pełnego szkła. Jak się barwi szkło? Nabrałem sobie odrobinkę szkła zupełnie bezbarwnego. Tu mam szkło o kolorze białym, jak dotrę do tego szklanego białego pudru, już mam na biało zabarwione. Na razie jest takie żółtawe, pomarańczowe, bo mam 1200 stopni, jest rozgrzane, nie widzimy koloru. Na to nabiorę sobie teraz szkła jeszcze raz.
Cokolwiek z tego nie zrobię, to na to jest tylko 30 sekund. To szkło jest plastyczne tutaj na zewnątrz przez 30 sekund. Od 1200 stopni do 900, zobaczcie, daje się pięknie kształtować. Wyciągać, przeciągać, ale to trwa naprawdę bardzo, bardzo krótko. Zaraz zobaczycie, jak to skończę tak. Jest to piękne. Co wyszło? Widać. Trąba do góry to dobrze, nie? Ma jeszcze 800 stopni, ale już nie jest plastyczne. A jak oddzielamy teraz tego słonika od tej rurki? Tutaj, gdzie chcę, żeby mi pękło, wystarczy odrobinka zimnej wody. Teraz stuknę tą rureczkę. Tutaj zrobić.
Tak, ale trzeba równiutkie nogi, żeby mógł stanąć, prawda?
Musi skakać. To jest kozak.
Jest gotowa.
Cudo. A ile lat trzeba ćwiczyć, żeby tak? Na pewno, tak?
No odległość, spokojnie.
No pewnie, że gorąco.
To ma jeszcze około 600 stopni. Jest bardzo gorąco. Na końcu będą płatki tego naszego kwiatka, bo będziemy robili kwiatka. No, raz, następny. Bardzo dobrze, no. Super. Łapiemy znowu tego płatka, jak pani łapała tego. I robimy tak i lekko w przód. Tak robimy z każdym. Do przodu i do przodu. Mocniej do przodu, mocniej. Mocniej, tam. O, właśnie. Pięknie. To na bok odkładamy tę łodygę. Powolutku, powolutku. No proszę. Pani robiła to całe życie. Wystarczy. Otwieramy nożyczki. I teraz tak, właśnie. Powoli, powoli, powoli. Kręcimy powolutku, żeby zastygł. Jest kwiatek? Fioletowy u góry.
Tak.
Nic dodać nie było. To teraz musi 12 godzin stygnąć.
Brawo, brawo.
Są podgrzybki.
Grzybki, podgrzybki, lampy.
Ale zobaczcie, co tam kwitnie. Ziemowity.
Ziemowity.
No, zima tuż, tuż.
No.
Aha, rzeczywiście zimowity.
Nie radział się też.
Ładny.
Panie Bogdanie, co pan planuje teraz z nami zrobić?
Teraz?